Ja nie zamierzam być listkiem figowym tego nowego porozumienia, które przejmuje władzę i odpowiedzialność za to, co się dzieje w Piasecznie. W związku z czym oświadczam, że składam rezygnację z funkcji przewodniczącego Rady Miejskiej, ale już teraz przekazuję wszelkie pełnomocnictwa panu Słowikowi.
Nie możemy tłumaczyć po prostu każdego błędu czyjegoś, na przykład pana Swata, poprzez to, że nie zwołał sesję, że doszło, że jest odwoływany z powodu jakiegoś porozumienia, bo jak państwo dokładnie wiecie, żadnego porozumienia nie ma. Pan Swat był wice, wiceprzewodniczącym, jest do tej pory i byłby dalej, gdyby po prostu nie zrobił takiego numeru z tą sesją.
Sprawa ze zwołaniem tej sesji wcale nie wygląda tak, jak mówi pan Mariusz. Pan Mariusz do mnie dzwonił kilka razy i w czwartek po południu był bardzo, albo pod wieczór, nawet był bardzo uprzejmy zagrozić mi, że jeśli ja natychmiast nie zwołam, a najpóźniej następnego dnia rano tej sesji, to zostanę z hukiem odwołany.
Pan zawinił, bo pan nie zwołał sesji w terminie i dlatego jest wniosek o pana odwołanie. Więc panie Andrzeju, ja pana informuję, że jeżeli pan będzie twierdził tak, to co pan twierdzi, to ja poproszę, żeby sąd pana przesłuchał i pan powie, gdzie się dogadaliśmy, na jakich zasadach, kiedy.
W związku z brakiem należytego, należytego obiektywizmu w działalności związanej z organizacją pracy Rady Miejskiej w Piasecznie podczas zastępstwa w czasie nieobecności przewodniczącego Rady Miejskiej w Piasecznie, prowadzącego w efekcie do naruszenia etyki dobrej współpracy w Radzie Miejskiej.
Pan Wierzchowski oskarża mnie o nieetyczne zachowanie? Panie Józefie, to nawet wtedy, kiedy pan sterował tą radą i, i, i balansował pan na krawędzi prawa, to takich zarzutów nie było.
Podjęcie uchwały należało podjąć do dwudziestego sierpnia, czyli dwudziestego pierwszego staje się to bezprzedmiotowe, bezprzedmiotowe zwołanie sesji dwudziestego pierwszego sierpnia, a pan przewodniczący zwołuje dwudziestego piątego sierpnia, to jest to nieetyczne.
Pan ma rację, panie Józefie. Postąpiłem nieetycznie, bo zamiast odrzucić ten wniosek na pierwszy rzut oka, to ja nadałem mu bieg sprawie, bo on był niekompletny.